Cześć, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie produkt, na który bardzo długo czekałem, a mianowicie karty N B A od Topps. Jest to, o ile się nie mylę, pierwszy od dziesięciu lat licencjonowany produkt pod marką Topps. I co? Będziemy polować jak zwykle na autografy, może na tego pana w jakiejś limitce albo w autografie. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Dzisiejszy odcinek może być trochę dłuższy, bo właśnie przygotowałem sobie dwa boksy. Od razu po zakupie postanowiłem je otworzyć. To co? Zaczynamy. Przygotowałem tu sobie taki nożyk, troszkę taki kuchenny. Nie ukrywam. Nie mam jeszcze takiego typowego do otwierania boksików. Jestem bardzo podekscytowany tym produktem. Miałem wrzucić co innego, ale jednak N B A zawsze w moim serduszku głęboko siedzi. Mamy tutaj osiemdziesiąt cztery karty, bo tego nie dodałem. To co? Otwieramy. siedem paczuszek. Tu jest ostatnia. Najpierw sobie jedną otworzymy, jeden boksik, a później ten drugi. Na razie ten drugi sobie odłożymy. Zrobimy sobie porządek. To co? Zaczynamy. Pierwszy, pierwsza paczuszka. Życzę mi szczęścia. O, chyba nie powinienem, chyba powinienem właśnie od przodu otwierać. O, coś to nie schodzi. O! Dobra, coś sobie zaspoilerowałem, ale jest chyba ciekawie. Egor Demin, rookie. Oso Ighodaro, Desmond Bane, Isaiah Joe, Kyshawn George, For the Land All Stars Lead the Way for the Cavs. Fajna karta, co sobie chyba osobno odłożę. Jalen Suggs, Celtics, Sion James, osiemdziesiąt, B K siedemdziesiąt sześć. Fajna rookie karta. Już przy okazji sobie zaspoilerowałem następną, ale zobaczymy. Dobra, na razie sobie odłożymy. eight bit Ballers, Noah Essengue. Ciekawa trochę taka w stylistyce Mario.
Może od góry. Bam Adebayo, dobra. Lubię go, także zobaczymy. No dajcie autograf. Aj, aj, aj. W takim jakimś błyszczącym inserciku. No dobra. I Joel Embiid. Lecimy z następną paczką. Powiem szczerze, że tak na pierwszy rzut oka podoba mi się ten design tych kart. Jest taki troszkę w starym stylu, a jednocześnie jest to bardzo ładnie zrobione. Dylan Harper ze Spurs. Jarace Walker. C J McCollum. Jarrett Allen. Mark Williams. Alperen Sengun. Kiedyś chciałem upolować jego autograf, bo widzę w nim potencjał. Ale zobaczymy, może się trafi. Pelle Larsson z Miami. Jayson Tatum. Hugo Gonzalez. To chyba już tamta karta. Może sobie tak odwrócimy, żeby sobie nie spoilować. Tak, to ta podobna, co już trafiliśmy wcześniej. Odłożymy go na inserty. Tutaj Embiid się zapodział chyba. eight bit Ballers. Jeremiah Fears. Rookie. Rui Hachimura. Też taka jakaś inny insercik. I O K C Thunder Up. To Thunder Up sobie odłożymy tutaj. Inserciki tutaj. Dobra. Zostało pięć paczuszek w tym boksie. Może nie będzie jakoś hiper długi, ale no musiałem ten odcinek, ale już musiałem to otworzyć. To już czuję, że jest coś grubszego. Bo i nie. Ivica Zubac. Liam McNeil, McNeely. Chaz Lanier z Detroit. Naji Marshall. Larry Bird. No proszę, ładna taka klasyczna karta. Jedna z legend. Rudy Gobert. Dub Nations. Proszę bardzo. Steph Curry i Green. Draymond Green. Tyler Kolek. Cody Williams.
Ace Bailey, Generation Now. Jeden z właśnie z rookie, którego też polowałem. Szkoda, że nie w autografie albo w jakiejś... To chyba nie jest limitowany, co nie? Nie. Nie jest. Ale fajny insercik. Mm. O! Patrick Williams. Normalny i taki Brook Lopez w jakimś świecącym inserciku. Właśnie nie sprawdzałem za bardzo nazw tych insercików, ale fajne, dobra. Lecimy dalej, bo jeszcze mamy sporo do otworzenia. Na razie te karty pozytywne wrażenia na mnie robią. Pod względem jakości, mimo że to są papierowe, a nie chromy. John Stockton, też legenda. Detlef Schrempf. Same takie legendarne karty nam się trafiają. Johnny Brohm, Lucas, Collin Murray Boyles, Scottie Barnes. Fajna dynamiczna karta. Brandin Podziemski, Malik Beasley, Dalton Knecht. I chyba znowu ta bitowa ta karta taka? Czy nie? Ta jest Haliburton. Haliburton. czterdzieści pięć lat Topps chyba, tak? Tak. Dylan Harper, tu ładna taka. Power Play, Players chyba. Rookie, dobra. Yannick Conan Niederhauser i Derrick Jones junior Pozwólcie, że trochę się wyprostuję, bo jednak siedzę w lekko takiej niekomfortowej pozycji. Niestety nie mam stanowiska do otwierania, wszystko jest tak na szybko robione. Bill Russell, o proszę. Fajna karta. Kareem Abdul-Jabbar. No proszę, George R. Gervin. Dużo takich klasycznych właśnie trafiamy. Drake Powell. Thomas Sorber. Ausar Thompson. Rui Hachimura. Kyle Kuzma. Keegan Murray. Tre Johnson, Washington Wizards, Clutch City Prospects. Fajna karta. Mieni się. Blast of Defensive Duelists i Anthony Edwards. No tutaj nie było jakoś dużo insercików. No zobaczymy. Otwieramy następną paczkę, żeby nie było, że podglądam.
To może sobie odłożę na razie. Max Christie. Jaime Jaquez. Nie, nigdy nie wiem, jak się czyta jego imię. Jamal Murray. Incoming. New Mavs Duo Shines A D. Z Kyliem Irvingiem. Fajne te karty. Giannis. Też może tutaj. Malik Monk. T J Salaun. Dillon Brooks. Brook Barnizer. Tu pewnie znowu będzie to osiemdziesiąt Anniversary czterdzieści pięć. Dobra. Tyrese Maxey. Kyle Kuzma. Grady Dick. Dobra, mam nadzieję, że chociaż jak nie trafimy autografu Coopera Flagga, no to chociaż co najmniej już taką base bym chciał trafić. Naprawdę, co najmniej. Podkreślam, bo to jednak zawsze wiadomo, apetyt rośnie. Tutaj sobie troszkę pouprzątnę, bo jednak się rozwala, mało miejsca. Znowu Janik, to już był wcześniej. Maxime Raynaud, Ochai Agbaji, Tracy McGrady, Isaiah Thomas, Jaylon Tyson, De'Aaron Fox, Michael Porter junior D C Above All z Washington, Ace Bailey. Dobra. Debiutant, na którego też Clutch City Prospects, proszę. Bardzo ładne. Bardzo ładna karta. Szkoda, że nie, ten, że nie jest numerowana. Keegan Murray. Jonathan Kuminga. Dobra, ja się na chwilkę pozbędę tych kart podstawowych, żeby mi tu nie zaśmiecały. I co? Otwieramy następne paczuchę. Szczerze mam wrażenie, że w tej drugiej paczuszce trafi się coś lepszego. Jakieś mam takie dziwne przeczucie. Ze względu na to, że ta jest poziomo, a tamta była pionowo. Chociaż nie, to też jest dobra. Nieważne. Ale wydaje mi się, że lekko była grubsza. Więc zobaczymy. Dobra. To wszystko. Tu sobie położymy, odłożymy na bok, żeby nie zaśmiecać. Dobra. To co, jedziemy z tematem. Może w miarę się, żeby z tym wyrobić.
Spud Webb, Will Riley, Joa Beringer, V J. Dobrze, V J'a sobie zostawimy, bo jego karta też może być w przyszłości coś warta jako rookie. Shaedon Sharpe, Tari Eason, Donovan Mitchell, Trey Murphy, Wendell Carter junior Giannis, Power Players, ale fajna też. Pamiętam, że trafiliśmy. Coś tam dalej jest? Czy to jest numerowana w ogóle? Kurczę, nie trafiliśmy jeszcze numerowanej karty, no trudno. Mm, Quentin Grimes. To sobie tu. I Paolo Banchero. Znowu się muszę wyprostować, niestety. V J'a sobie odłożymy tutaj. Hornets Duo. Kel'el Ware. Cedric Coward. Jace Richardson. Keldon Johnson, lubię go. Russell Westbrook. A, Heat Catch Fire. South Beach, Pearl Sizzle. W sumie mój ulubiony klub, jeśli chodzi o tym, o N B A. Julius Randle. Znowu ta ośmiobitowa karta. I, i wcześniej chyba mamy Franza Wagnera w tym Anniversary z Magic, dobra. Carter Bryant, rookie. Często wyrzuca te ośmiobitowe. Jest, mamy w końcu limitkę. Oso Ighodaro. tysiąc siedemset sześćdziesiąt na dwa tysiące dwadzieścia pięć. Słyszałem właśnie o takich limitach. One są chyba specjalnie właśnie przygotowane z okazji roku dwa tysiące dwudziestego piątego. No dobra, fajnie. Pierwsza limitka. I Stephon Castle. Też właśnie, można powiedzieć, odznaczony przez Topps N B A All Rookie Team. No dobra. Czyli w końcu mamy jakąś limitkę. No nie jest to najniższa limitka, jakiej się spodziewałem, ale zawsze coś. Zawsze coś. Adutiero, Kobe Brea, Bill Russell, już trafiliśmy. Karim, też już chyba go trafiliśmy. Jazz Dance, A J Green, Domantas, Myles Turner, New Applicant, Alijah Martin. Pewnie właśnie jakiś rookie sobie obrócimy, żeby nie... Sp- Fajnie, super! Pierwszy autograf. Powiem wam, że to w ogóle jest pierwszy autograf, jaki kiedykolwiek trafiłem z paczek, a nie kupiłem. Alijah Martin. I to rookie z Toronto Raptors. No te rukasy mogą w przyszłości coś tam złapać jakąś wartość. Super, zaraz sobie włożymy do sliwka. Mega fajny. Pierwszy autograf. Niestety na naklejce, ale zawsze coś. No nie spodziewałem się szczerze z tego boksu, bo mam jeszcze zamówiony mega box i tam się bardziej spodziewałem. A tutaj nie. Jordan Poole i jeszcze Suns Duo. Takim błyszczącym wersji. A już jeszcze tutaj Yang Hansen. O, i to też jest Generation Now. Fajnie, podobają mi się, kurczę, te karty. Widać, że jakość jest taka, jak na karty papierowe, bardzo dobra, bym powiedział. O, tutaj coś nie mogę otworzyć. No, jednak łatwo poszło. No dobra, ale ten pierwszy w końcu autograf. W końcu się doczekałem i to na wizji. George Gervin, Drake Powell, Thomas Sorber, Dylan Harper, Ryan Dunn, Ryan Dunn, Marcus Sasser, Devin Booker, Matas Buzelis, Derrick Jones junior To chyba będzie ta czterdziesta piąta rocznica i z tyłu chyba ośmiobitówka znowu. Tak, z Clippersów. Ośmiu... Vince Carter, o! Proszę bardzo, Vince. Numerowana? Nie, one chyba nie są numerowane. Dobra. Nolan Traore i Nixi. Dobra. Zostały co? Trzy paczuszki, także myślę, że może w dwadzieścia minut, nie, chyba trochę więcej. Ale fajnie, no pierwszy taki kurczę, bardzo się cieszę z tego autografu. Tutaj coś jest chyba ciekawszego. Jarace Walker, C J McCollum, przez te normalnie szybko przelecimy, Jarrett Allen, Ivica Zubac, Ben Simmons, Paul George, Isaiah Collier, Jalen Wilson, Dylan Harper. Czy już my go nie trafiliśmy?
Topps Rookie. Tak, czterdziesta piąta rocznica, ale fajne. Te Lukasy będę sobie zbierał. Brandon Williams, Rudy Gobert, Khris Middleton. Dobra, dwie paczuszki, ale w sumie już wiadomo, ten Cooper Flagg, ale to już chyba nie wiem, czy skoro trafiliśmy jeden autograf, czy jest jeszcze możliwość. Ale coś czułem, że w tym boksie będzie lepiej. Nie wiem, wydał mi się jakiś taki bardziej wypakowany. Liam McNeeley, Chaz Lanier, Naji Marshall, Larry Bird znowu, John Stockton kolejny raz, Scott Anderson, Belon Shayman, Shea. Chciałbym jego jakąś limitkę trafić. Nixi. O, proszę. Khaman Maluach, rookie, Power Players. Tam z tyłu coś jest, tam coś jest, tam coś jest. Dobra. Jalen Duren. A to taki tylko błyszczący. Nic specjalnego. I Pacers. Dobra, ostatnia paczka. To co? Nie będziemy przedłużać, bo jeszcze trzeba zrobić podsumowanie, a ja muszę to posprzątać, więc... Dobra. Dajcie mi chociaż może relika. Nie wiem, czy to możliwe tak naprawdę, żebym jeszcze takiego relika trafił. Denis Detlef Schrempf. Kolejny raz go trafię i nie potrafię go wymówić. Johni Broome. Collin Murray Bowles. Max Christie. Świnki mi tu piszczą, nie wiem, czy słyszycie. Karl Anthony Towns. Yuri Markkanen. Tyrese Maxey. Keyonte George. Jalen Brunson to chyba znowu ta z czterdziestej piątej rocznicy. Tam coś innego jest. Tak. Cade Cunningham. ośmiobitowa chyba, osiem B jeden. Tak? Tak. Ale taki chyba bardziej błyszczący mi się wydaje. No zobaczcie, jest różnica, nie? A, bo to jest limitka. Teraz zauważyłem. Do dwustu pięćdziesięciu, numer trzydzieści sześć na dwieście pięćdziesiąt. Kurczę. W tej, w jednym boksie dwie limitki, nie spodziewałem się. Bardzo fajnie. I to jeszcze Cade Cunningham. Też go lubię w rzeczywistości. Super. I Dub Nation. I Jalen Johnson. Dobra. To chyba wszystko. Jeszcze zrobię szybkie podsumowanie. Nie będę tych podstawek podstawowych wam pokazywał, tylko pokażę te ciekawsze.
O, poleciało mi niestety. Tutaj mamy takie bardziej, jak to się nazywa? Field courty? Nie pamiętam dokładnie. W każdym razie to takie drużynówki, nie? Celtics, Cavsi, Jazz, Knicks, Kings, przepraszam, Knicks, Suns. No to też nie zauważyłem, że to taki bardziej świecący paralelek. Mm, Hornets, Quentin Grimes, D C, Giannis, A D, Anthony Edwards, Blastoff, Dub Nation, O K C, Jalen Johnson, Dub Nation i Pacers. Tutaj tych takich insercików troszkę będzie. Wybaczcie za ten nieład. osiem-bitowy Noah. Tutaj Vince Carter, ośmiobitowy, Knicksi, Jaren Darren, Power Players, Khaman Maluach, Dylan Harper, Nolan Traore, Generation Dam Hansen, tu Stephon Castle mi poleciał, Franz Wagner, Derrick Jones junior, V J. Fajnie, V J ja też się cieszę. Szkoda, że nie jego autograf, ale już nie będę narzekał. Giannis, Clutch Prospects. A Boże, to jest ten. Ace Bailey, no zmęczenie niestety po pracy, przepraszam bardzo. Kyle Kuzma, Brook Berger, Tre Johnson, George Gervin, Karim. Nie wiem w sumie, czemu ich tu na początku wrzuciłem. Bill Russell, Derrick, Janik, Dylan Harper. Te power plays bardzo fajne są. Inserciki. Tyrese, Brook Lopez, Generational Ace Bailey. Dwa razy w ogóle trafiony, ale inne karty, fajnie. Rui Hachimura, Jeremiah Fears, Hugo Gonzalez, Bam. No i James, Sion James. No i teraz wisienka na torcie w sumie. Oso Ighodaro do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Super. Ostatnia paczka dużo lepsza. Zdecydowanie. Cade Cunningham numer trzydzieści na dwieście pięćdziesiąt.
No i dzisiejszy traf Elijah, Elijah Martin z Toronto Raptors. Pierwszy w ogóle w życiu trafiony autograf. No dobra, co? Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki troszkę inny format dłuższy. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, komentarz, subskrypcję i propozycje, co powinienem robić dalej. Na tym kanale będę tak przeplatał N B A z właśnie z kartami piłkarskimi, a może coś jeszcze wpadnie. Co? Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!